Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
sześćdziesiąt siedem milionów z Unii Europejskiej dla przedsiębiorców z branży turystycznej. Jedlnia Letnisko już wkrótce z kanalizacją. Nauka zdalna będzie łatwiejsza. Regionalny Program Operacyjny Województwa Mazowieckiego na ostatniej prostej. czternaście milionów na inwestycje w subregionie ciechanowskim.
Z powodu obostrzeń związanych z epidemią koronawirusa firmy poniosły znaczące straty, a wiele z nich upadło. Kryzys dotkliwie odczuły zwłaszcza branże kulinarna i turystyczna, hotelowa, restauratorsko-gastronomiczna oraz wystawienniczo-targowa. Dlatego samorząd województwa mazowieckiego postanowił uruchomić wsparcie, które branży turystycznej pomóc ma podnieść się z kryzysu.
Będzie to konkretna i doraźna pomoc, przede wszystkim finansowa, dla przedsiębiorców z branży turystycznej. Na bezzwrotne dotacje samorząd Mazowsza planuje przeznaczyć blisko sześćdziesiąt siedem milionów złotych.
Wsparcie pochodzi z naszego regionalnego programu operacyjnego skierowanego dla właśnie małych i średnich przedsiębiorstw. Wydzieliliśmy tę kwotę dla obszaru turystyki, gastronomii i działalności związanej głównie z turystyką. Jest to poważna dziedzina gospodarki w naszym województwie, natomiast ona jest w głębokiej zapaści, zwłaszcza hotelarstwo, ale też inne formy usług, chociażby organizacja eventów czy turystyki biznesowej, tak zwanej, organizacja wycieczek. I postanowiliśmy wesprzeć ten sektor.
Dotacja miałaby formę bezzwrotną w przypadku utrzymania działalności i zatrudnienia przedsiębiorstwa przez okres co najmniej trzech miesięcy kalendarzowych, licząc od miesiąca następującego po miesiącu, w którym złożony zostanie wniosek o wsparcie. Całkowita kwota dotacji dla jednego podmiotu nie mogłaby przekroczyć ośmiuset tysięcy euro. Propozycja jest skierowana do mikro i małych przedsiębiorstw zatrudniających kolejno do dziewięciu i czterdziestu dziewięciu osób.
Tutaj jak COVID zaistniał w marcu, zamknięto hotele, zamknięto restauracje, zamknięto teatry, zamknięto muzea, zamknięto tego typu działania tam, gdzie po prostu ludzie się gromadzą. W związku z tym chcemy wspomóc właśnie wszystkie, znaczy wszystkie może pewnie się nie da, ale głównie te branże, które, które są związane z różnego rodzaju działaniem gromadzącym publiczność.
I stąd, stąd właśnie oprócz tej działalności turystycznej i hotelerskiej jeszcze dołączyliśmy do tego działalność artystyczną, kulturalną i również tych wszystkich, którzy wspomagają te działalności artystyczne i kulturalne, czyli obsługują.
Współczynnik naliczania możliwego wsparcia dla przedsiębiorcy składa się z trzech elementów.
Po pierwsze z kwoty bazowej, która wynosi około siedem tysięcy złotych. Dodatkowo jest to pierwiastek z pełnych etatów, jakie są u danego przedsiębiorcy, czyli z liczby osób pracujących w danym przedsiębiorstwie i przemnożony razy maksymalnie trzy miesiące wsparcia. Czyli dla przykładu, jeżeli przedsiębiorca zatrudnia, mikroprzedsiębiorca zatrudnia dziewięć osób, no to ma siedem tysięcy razy pierwiastek z dziewięciu, czyli trzy i razy trzy miesiące, co mu da około siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Pożyczka umożliwi sfinansowanie wydatków związanych z utrzymaniem bieżącej działalności firmy i zapewnieniem jej płynności finansowej.
Planujemy konkurs w okresie między dwudziestym siódmym a trzydziestym pierwszym lipca. Chcemy, żeby to był maksymalnie prosty konkurs na uproszczonym formularzu, z uproszczoną też ilością kryteriów, które będą oceniane, tak żeby maksymalnie przyspieszyć proces oceny samych wniosków i maksymalnie szybko podpisać umowy i przekazać, przekazać środki. Przypominam, na początek to będzie sześćdziesiąt procent, a następnie całości wsparcia, a następnie na końcu po realizacji warunków dotacji czterdzieści procent wsparcia. Zakładamy, że może wpłynąć kilka tysięcy wniosków. Proszę dać nam chwilę na przygotowanie też systemu i samego formularza, który, który będzie oczywiście dostępny na stronach internetowych fundusze dla mazowsza kropka e u i w naszym systemie Mewa.
Takim działaniem komplementarnym wspierającym przedsiębiorców z branży turystycznej ma być kampania Odpocznij na Mazowszu.
Generalnie cała idea kampanii Odpocznij na Mazowszu ma wspierać branżę turystyczną, gastronomiczną, hotelową. Na Mazowszu jest bardzo dużo miejsc noclegowych różny, o różnym standardzie, w różnej konwencji, i agroturystyka, i hotele, i pensjonaty, i, i kempingi. Naprawdę można znaleźć coś dla, cie, dla siebie ciekawego i odpowiadającego. Wystarczy po prostu wejść na stronę Moda na Mazowsze, hashtag Moda na Mazowsze. Tam można się dowiedzieć bardzo wielu i pomocnych, i ciekawych rzeczy o Mazowszu i wybrać dla siebie ofertę najbardziej odpowiadającą.
Zdaniem twórców kampanii Mazowsze jest najlepszym kierunkiem zarówno na wyjazd weekendowy, jak i dłuższy wypoczynek. To na Mazowszu znaleźć można prawdziwe perełki dziedzictwa kulturowego i historycznego, a przy okazji zachwycić się bogactwem naturalnym, przyrodniczym i krajobrazowym. Kampania ma nie tylko przypomnieć o licznych atrakcjach Mazowsza, ale także zachęcić turystów do spojrzenia na region z nowej perspektywy.
Doświadczenia go wszystkimi zmysłami, bo warto odpocząć na Mazowszu.
W gminie Jedlnia Letnisko powstaną kolejne kilometry sieci kanalizacyjnej. Wartość inwestycji to ponad dwadzieścia osiem milionów złotych. Budowa otrzyma także dofinansowanie z budżetu województwa mazowieckiego.
Kilkadziesiąt kilometrów już jest, jednak do pełnego skanalizowania gminy Jedlnia Letnisko potrzeba jeszcze sto pięćdziesiąt kilometrów sieci. Gmina pozyskała właśnie cztery miliony złotych z budżetu województwa. Pozwoli to na wybudowanie sieci kanalizacyjnej z przyłączami, pompowniami ścieków i ich zasilaniem energetycznym w Antoniówce i we Wrzosowie.
Miałem sposobność wielokrotnie z panem wójtem Leśnowolskim rozmawiać o kwestiach przygotowanej dokumentacji stu pięćdziesięciu kilometrów kanalizacji, która okala i w zasadzie rozwiązuje wszystkie problemy, jeżeli chodzi o skanalizowanie gminy Jedlnia Letnisko. To jest ewenement na skalę polską, dlatego że, że ta dokumentacja jest przygotowana. Nie wyobrażam sobie, żeby nie można było pozyskać finansowania. W szczególności samorządowcy, sprawni samorządowcy, do których bez wątpienia należy pan Piotr Leśnowolski, poszukują finansowania ze środków różnych, w tym krajowych, ale ciężko pozyskać te środki krajowe, bo po prostu nie są dedykowane dla, dla gmin. Wychodzimy naprzeciw jako samorząd województwa mazowieckiego. Te cztery miliony z pewnością pozwoli kilkanaście kilometrów sieci, nowej sieci kanalizacyjnej skanalizować.
Gmina obecnie oczekuje na aktualizację kosztorysu inwestorskiego. Po jej uzyskaniu będzie mogła ogłosić przetarg.
Jeszcze w tym roku będą prace rozpoczęte i część tej kwoty zostanie spożytkowana w tym roku. Także myślę, że mieszkańcy Antoniówki niebawem będą się cieszyli już kanalizacją.
Podpisane są także kolejne umowy na realizację inwestycji opiewające na kilkanaście milionów złotych. Szacunkowy koszt skanalizowania całej gminy to około pięćdziesiąt milionów złotych.
Mam jeszcze ogromne zadanie do wykonania. Realizujemy kolejne etapy, zadanie ogromne, ale jestem optymistą. Przy takim wsparciu od pana marszałka będziemy oprócz tego szukać innych środków zewnętrznych i wydaje mi się, że cztery lata, maksymalnie pięć, to jest ten czas, z którym, w którym powinniśmy ten projekt zrealizować.
Jak przyznaje wójt gminy Jedlnia Letnisko Piotr Leśnowolski, na dwadzieścia jeden sołectw w gminie w większości brakuje kanalizacji sanitarnej, dlatego ta budowa jest tak wyczekiwana przez mieszkańców. Obecnie gmina Jedlnia Letnisko jest skanalizowana w pięćdziesięciu procentach. Do całości brakuje wspomnianych stu pięćdziesięciu kilometrów.
Jednak Piotr Leśnowolski podkreśla, że mieszkańców gminy wciąż przybywa, a co za tym idzie, są potrzeby, które stale rosną.
Samorząd województwa mazowieckiego wspiera szkoły podstawowe w prowadzeniu zdalnego nauczania. Dzięki środkom unijnym ponad dwieście placówek otrzyma za darmo sprzęt multimedialny.
Ostatnie miesiące nie były łatwe. Pandemia koronawirusa wymogła zmiany niemal w każdej dziedzinie życia. Nowa sytuacja, z którą przyszło się zmierzyć, niezwykle mocno dotknęła szkoły. Edukacja w trybie zdalnym była dla większości zarówno nauczycieli, jak i uczniów wyzwaniem, do którego nie byli wcześniej przygotowani. Równy dostęp do sprzętu i łącza internetowego, wzmożony monitoring uczniów z rodzin dysfunkcyjnych czy wsparcie dzieci ze szczególnymi potrzebami to tylko niektóre z olbrzymich nakładów środków i pracy, które należałoby ponieść, aby proces przebiegał sprawnie. A przyszłość też jest niepewna, dlatego samorząd województwa mazowieckiego dzięki unijnemu wsparciu uruchomił projekt wart trzydzieści pięć milionów złotych, polegający na doposażeniu szkół w sprzęt komputerowy.
Projekt, który jest dedykowany szkołom, nauczycielom, uczniom. dwieście trzydzieści sześć szkół jest partnerami tego projektu. sto procent środków trafi do poszczególnych samorządów.
To będą z jednej strony zakupione komputery do prowadzenia zajęć, ale też komputery dla tych, którzy, którzy ich po prostu w domu nie mają, którzy ich potrzebują. Myślę, że nikt się nie spodziewał, że w dobie po pierwsze zdalnej nauki, a po drugie zdalnej pracy w pięcioosobowym gospodarstwie potrzeba pięciu komputerów i przede wszystkim bardzo szybkiego łącza do internetu. I to są dosyć duże wyzwania, o czym akurat w Ostrołęce też widzimy, że ta infrastruktura u nas też trzeszczy w szwach.
Bardzo chcielibyśmy, żeby we wrześniu e, nauczać już w normalnym trybie, ale jeżeli przyjdzie nam mierzyć się dalej z wyzwaniami zdalnego nauczania, myślę, że w dużym stopniu pomoże zorganizować to w bardziej efektywny sposób.
Do szkolnych pracowni trafią urządzenia i oprogramowanie, w tym stanowiska komputerowe, tablice multimedialne, monitory interaktywne, tablice dotykowe, laptopy, tablety oraz moduły i programy edukacyjne. Odbędą się również szkolenia przy użyciu zakupionego w projekcie sprzętu i oprogramowania dla nauczycieli z prowadzenia nauki w formie zdalnej oraz zdalne instruktaże.
Idea polega na tym, że wyposażymy te szkoły praktycznie za darmo. Tutaj to podkreślam, że gminy i powiaty nie mają ani jednego złotego wkładu własnego do tego projektu. Administracja wojewódzka, Urząd Marszałkowski zajmie się też zakupem tego sprzętu. <clears throat> Także tak naprawdę gminy i powiaty I szkoły dostaną to w prezencie.
Uczniowie, w tym ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi i z niepełnosprawnościami, tak jak chociażby ci ze Szkoły Podstawowej Specjalnej numer sto siedemdziesiąt siedem z Warszawy, otrzymają urządzenia mobilne oraz dostęp do internetu.
Ja mam pod opieką dzieci ze specyficznej grupy i no nie ukrywam, że niemała część uczniów, bo to chyba około dwadzieścia procent naszych uczniów, no miało problem z dostępem do internetu czy posiadaniem jakiegoś sprzętu komputerowego. Po części wynika to trochę z sytuacji rodzin mających dzieci niepełnosprawne, gdzie jednak jeden z rodziców musi zrezygnować z pracy i ze względów oczywistych stan materialny tych rodzin jest dużo gorszy.
Brak komputera czy dostępu do internetu to problem, który zauważany jest nawet w Warszawie.
W Warszawie możecie się Państwo zdziwić, ale nie każde dziecko ma dostęp do internetu. Są obszary, gdzie, gdzie tego internetu po prostu nie ma. I to jest dzisiaj realny problem. Jeżeli chcemy mówić o wyrównywaniu szans polskiej młodzieży, to zacznijmy od chociażby wyposażenia. Dlatego był tak ważny program. Te środki są dedykowane bezpośrednio dzieciom i młodzieży, nie nam samorządowcom, dzieciom, dzieciom i młodzieży.
Zdaniem samorządu, z uwagi na rozwój nowoczesnych technologii i ich powszechność w codziennym życiu, walka z takim wykluczeniem jest koniecznością.
Już życie po prostu idzie ku temu, nie tylko koronawirusowo, ale już tak, takie normalne życie i nauczanie, nauczanie zmierza ku temu, że rzeczywiście ta technologia coraz bardziej wkracza w nasze życie i, i, i dlatego myślę, że to po prostu już stanie się takim, taką normą.
I tak spośród ponad dwustu mazowieckich szkół, które biorą udział w projekcie, sześćdziesiąt dwie z nich to placówki z Warszawy i gmin podwarszawskich, pięćdziesiąt dziewięć z subregionu płockiego i ciechanowskiego, trzydzieści dziewięć z radomskiego, trzydzieści dwa z subregionu ostrołęckiego, zaś trzydzieści siedem z subregionu siedleckiego.
Zainteresowanie jest bardzo duże, bo nawet w tej chwili nas pytają samorządowcy, czy nadal to będzie realizowane i oczywiście będziemy nad tym myśleć, bo to zdalne nauczanie i ten sprzęt informatyczny będzie potrzebny, czy pandemia się skończy, czy nie skończy. Musimy być przygotowani na wiele ewentualności, bo to już wiemy, że trzeba mieć różne scenariusze, bo czasami życie nas zaskakuje.
Średnio to dofinansowanie jest w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy na, na szkołę. Ten sprzęt jest własnością danego podmiotu, czyli szkoły, i on będzie wykorzystywany w sytuacji, kiedy będzie już stacjonarna nauka, będzie wykorzystywany w salach edukacyjnych i będzie w dyspozycji szkół, nauczycieli i oczywiście uczniów.
Sprzęt do szkół trafi na przełomie września i października.
Mazowsze jest na ostatniej prostej w wydawaniu środków unijnych. Zaangażowanych zostało już ponad dziewięćdziesiąt jeden procent środków w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Znaczna część tych środków trafiła do beneficjentów z Warszawy i aglomeracji warszawskiej.
Ponad trzy miliardy osiemset milionów złotych pozyskali beneficjenci z Warszawy i okolicznych subregionów w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty. Środki pozwolą na wsparcie tysiąc osiemset projektów, z których część ma charakter ogólnowojewódzki, a więc z ich efektów skorzystają również mieszkańcy innych części regionu. Chodzi tu między innymi o inwestycje kolejowe, drogowe projekty wspierające Mazowiecką Służbę Zdrowia, czy te z zakresu wsparcia rozwoju szkolnictwa zawodowego, uczelni wyższych i instytutów naukowych.
My realizujemy rozwój Mazowsza w sposób równomierny i jeśli byśmy przeliczyli na głowę mieszkańca, to oczywiście mniej więcej jest to porównywalne wsparcie. Przy czym pamiętajmy, że tu jest też taki program zintegrowanych inwestycji terytorialnych realizowanych, a więc jest to taki program dedykowany do obszaru metropolitarnego.
Projekty z Warszawy dotyczą głównie działalności badawczo-rozwojowej, ponad siedemset sześćdziesiąt milionów złotych, rozwoju regionalnego systemu transportowego ponad czterysta dziewięćdziesiąt milionów, e-usługi ponad dwieście trzydzieści milionów i edukacji dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. W przypadku subregionów warszawskiego zachodniego i warszawskiego wschodniego największe wsparcie zyskały działania dotyczące gospodarki niskoemisyjnej. W subregionie warszawskim zachodnim dużą popularnością cieszyły się konkursy dotyczące wsparcia przedsiębiorców, a w subregionie warszawskim wschodnim wyłączenia społecznego i walki z ubóstwem.
Tak naprawdę głównym beneficjentem, jakby spojrzeć na kwoty, to są jednostki naukowe i, i uczelnie wyższe, dlatego że one realizują projekty o stosunkowo dużych, dużych wartościach, bo to są bardzo często projekty do, dotyczące zarówno budowy infrastruktury badawczej, jak również zakupu sprzętu. Więc oni są głównym odbiorcą, jeżeli patrzeć, patrzeć na, na to globalnie, na Warszawę. Drugim takim beneficjentem kluczowym, też jakby nie tyle ilościowo pod kątem ilości realizowanych projektów, ale pod kątem ich wartości, są jednostki samorządu terytorialnego, ale w obszarze tak zwanej mobilności miejskiej.
Tylko w powiecie legionowskim podpisanych zostało czterdzieści osiem umów na kwotę ponad stu dwudziestu milionów złotych.
Jeżeli chodzi o samą Legionowo jako beneficjenta środków unijnych, radzimy sobie bardzo dobrze. Reagujemy na potrzeby lokalne, więc jeżeli chodzi o, o projekty, są w różnych, w różnych dziedzinach. I edukacja, i ścieżki zdrowia, i wodociągowe, ale też tym, co ja zajmuję się na co dzień, polityką społeczną. Mamy też organizacji bardzo dużo Rządowych na naszym terenie, więc staramy się reagować na potrzeby naszych mieszkańców, bo chociażby Park Zdrowia z tężniami to był pomysł naszych, naszych mieszkańców, którzy, którym brakowało parku, brakowało takiego miejsca do odpoczynku.
Dyrektor Departamentu Rozwoju Regionalnego i Funduszy Europejskich w Urzędzie Marszałkowskim Marcin Wajda zaznacza, że ważne jest szybkie uruchomienie pieniędzy z nowej perspektywy finansowej Unii Europejskiej.
Widzimy to, co się dzieje w gospodarce, widzimy spowolnienie, widzimy kryzys, który mamy, już odczuwamy, odczuwają nasi obywatele, nasi przedsiębiorcy, więc ważne jest szybkie uruchomienie pieniędzy i szybkie zakończenie negocjacji budżetu, szybkie przygotowanie programów i szybkie ogłaszanie konkursów, tak żeby te pieniądze jak najszybciej trafiły do naszych przedsiębiorców.
Fundusze europejskie wspierają także inwestycje w zakup niezbędnego sprzętu oraz adaptację pomieszczeń w związku z pojawieniem się koronawirusa SARS-CoV dwa. W sumie do placówek stołecznych i z aglomeracji warszawskiej trafiło ponad dwa miliony dwieście tysięcy środków ochrony osobistej. Samorząd Mazowsza zakupił także niezbędny w walce z koronawirusem sprzęt medyczny. Do stołecznych i podwarszawskich szpitali trafiło ponad tysiąc niezbędnych urządzeń. Stołeczny Meditrans otrzymał także pojazd do przewozu osób zakażonych, nie wymagających opieki medycznej. Zakupiony został dla niego również ambulans typu C.
Instrument wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego to program, który pomaga samorządom lokalnym w realizacji niezwykle ważnych i potrzebnych inwestycji. W jego ramach kolejne już środki trafiły do subregionu ciechanowskiego.
Dobre wieści dla mieszkańców subregionu ciechanowskiego. Już niebawem w trzech gminach, powiatach żuromińskim i ciechanowskim przebudowane zostaną drogi. Dodatkowo w szkole podstawowej w Siemiątkowie powstanie nowa stołówka. Inwestycje zostaną zrealizowane w ramach programu wsparcia samorządu Mazowsza w ramach instrumentu wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego.
Ten nasz program wsparcia ważnych inwestycji dla równomiernego rozwoju województwa polega na tym, że dofinansowanie jest w wysokości do sześćdziesięciu procent inwestycji. To są cztery ważne ciągi drogowe razem ze ścieżkami rowerowymi, połączenia też między różnymi drogami powiatowymi w gminie Sońsk, ważne też ulice w gminie Glinojeck, no i taki bardzo już kompleksowy projekt powiatu ciechanowskiego i wreszcie inwestycja w Ciechanowie. To wszystko służy poprawieniu komunikacji, budujemy ścieżki rowerowe. Dzięki temu ograniczamy emisję spalin, no ale dajemy też szansę ludziom na aktywny wypoczynek, na ruch, na to, żeby do wielu ciekawych miejsc, takich jak Opinogóra, czy Gołotczyzna można było dojechać rowerem.
A może stać się to już niebawem. Starostwo Powiatowe w Ciechanowie, które podpisało umowę na cztery miliony wsparcia z budżetu Mazowsza, rozpoczęło już prace projektowe.
Jesteśmy już na etapie końcowych uzgodnień z jednostką projektową. Równocześnie opracowujemy koncepcję na zagospodarowanie, ter- zagospodarowanie terenu przy muzeum w Gołotczyźnie, dlatego że to zadanie składa się z dwóch różnych elementów. Pierwszy etap to jest budowa ścieżki rowerowej Ciechanów-Gołotczyzna, a drugi etap to jest zagospodarowanie ponad pięciu hektarów przy Muzeum Pozytywizmu w Gołotczyźnie. Ta inwestycja to przede wszystkim otwarcie turystyczne dla Muzeum Pozytywizmu w Gołotczyźnie. Zależy nam na tym, żeby jak najszerzej otwierać nasz powiat na aktywność, aktywność rowerową. To będzie blisko siedem kilometrów nowej ścieżki rowerowej.
Wartość wszystkich siedmiu projektów realizowanych w powiecie żuromińskim oraz ciechanowskim to ponad dwadzieścia siedem milionów złotych, z czego czternaście wyniesie dofinansowanie z budżetu Mazowsza.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z regionu.